A jak ten wkład godzinowy wygląda w liczbach? Czy mógłbyś nam powiedzieć, ile tak pracujesz tygodniowo? Ile pracujesz dziennie?
Wiesz co, to jest standardowy dzień to tak myślę, że między ósmą trzydzieści a siedemnastą, tak, czyli, czyli osiem godzin z kawałkiem, tak, czyli tak, tak, tak standardowo. Czasem to jest na przykład kilka godzin, czasem to jest zero godzin, bo na przykład gdzieś wyjeżdżam albo robię jakieś inne rzeczy, a czasem to jest, wiesz, no czternaście godzin, szczególnie jak mam jakieś wieczorne live'y, webinary i takie rzeczy, na przykład o godzinie dwudziestej. No teraz będziemy mieli na przykład w poniedziałek dwudziestego czwartego takie, takie spotkanie, więc tutaj będziemy, wiesz, będę od rana w biurze, będę pracował, a potem, potem będziemy mieli o dwudziestej spotkanie, tak, webinar i to potrwa do powiedzmy dwudziestej drugiej trzydzieści razem z jakimś tam sesją Q and A, potem jeszcze trzeba wrócić do domu, tak, no to zdarzają się takie dni, że po prostu są całe od rana do wieczora. No a z kolei potem mogę sobie następnego dnia zrobić, zrobić relaks, robić co, co chcę, więc tak naprawdę, ale tak standardowo myślę, że w okolicach ośmiu godzin, czasem trochę dłużej, czasem mniej. Tak to wygląda.
Czyli nie pracujesz y, tak na maksa codziennie, ale jak są takie dni, gdzie trzeba przycisnąć, to jesteś to w stanie zrobić, tak?
Zdecydowanie, zdecydowanie. I też yy, ja starałem się, staram się zawsze optymalizować moją pracę pod kątem moich klientów, to znaczy, że ja chcę mieć klientów, z którymi ludzi, lubię spędzać czas, więc lubię spędzać czas yy, na przykład z ludźmi, którzy yy, kupują, dołączają do jakichś moich tych yy, kursów, tak, czy słuchają podcastu. To są ludzie trochę zbliżeni, zbliżeni do mnie. E, więc nawet jeżeli robimy jakieś, jakieś spotkania, bo trzeba coś tam właśnie przycisnąć, tak jak mówisz, czy zrobić jakieś live'y, czy jakieś, e, jakieś wewnętrzne, e, wewnętrzne zoomy z kursantami, to ja po prostu lubię z nimi spędzać czas i dla mnie to nawet, nawet nie czuję, że żeby to była jakaś praca. Fizycznie faktycznie muszę siedzieć, muszę coś tam zrobić, ale no, nie czuję tego tak, że o kurczę, ja muszę dzisiaj zostać dłużej w biurze, bo muszę, nie wiem, popracować, tak, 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 tak. To jest w ogóle tak, taka dobra zabawa <laughs> cały czas. No, staram się pod dobrą zabawę optymalizować.
Mhm. Czyli ludzi też podbierasz pod to, żeby ci dodawali energię, a nie ją odbierali.
No, zdecydowanie. Zdecydowanie. Dlatego też wyszedłem częściowo z tego mojego biznesu e, z ubezpieczeniowego, gdzie pracowałem z agentami ubezpieczeniowymi, bo po prostu e, nie, nie czułem z tamtymi ludźmi takiej, takiej więzi. Oczywiście byli super klientami e, i w ogóle biznes bardzo fajnie nam tam rósł, ale nie czułem tej, tej, tej więzi takiej. Nie chciałem z tymi ludźmi spędzać tych na przykład umówić się wieczorem, wiesz, na, na jakieś Zooma, demo, pogadać, tak, bo to nie byli moi tacy e, bliscy, e, bliscy moje, <laughs> mojemu sercu e, typy osobowości, tak.
Mhm. A w takie dni, które pracujesz na przykład od rana do nocy i masz webinary, spotkania i tak dalej, to w jaki sposób dbasz o swoją pracę mózgu? Czy stosujesz jakieś środki poza kawą?
Nie, nie, poza, poza jakąś taką standardową suplementacją, to, to, to nie, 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 nie wchodzę w, w jakieś takie, takie mocniejsze, mocniejsze rzeczy. Generalnie jeżeli to są jakieś spotkania, czy są jakieś, tak jak mówiliśmy, live'y, webinary, to to mi dodaje energii na tyle, że, że jeszcze długo w nocy potem nie mogę spać. No to, to też taki minus, nie? Że jestem na tyle nakręcony, że, yy, że mam dużo energii, ale potem też ta energia ciężko, żeby, żeby to wszystko, wszystko padło, żeby te, te emocje padły. Więc nie potrzebuję dodatkowych środków tutaj.
No to super, jak cię sama praca tak nakręca, że masz jeszcze więcej energii niż na przykład miałeś rano, no to, to jest naprawdę to super, masz to zoptymalizowane.
Tak, pra, pra, praca szczególnie taka, praca szczególnie taka yy, właśnie występowanie. Nie? Występowanie, takie, takie tematy, tematy właśnie robienie na żywo.